Dzień dobry, dzień dobry wszystkim w dzisiejsze deszczowe popołudnie. Tak, nazywam się MarekChudzik, jestem coachem, trenerem, mentorem i interesuję się zagadnieniami intuicji oraz szóstego zmysłu. To różnie bywa nazywana ta umiejętność odczytywania takich energii życiowych, bym powiedział, energii ludzkiego ja. Łącząc te wszystkie moje umiejętności, przygotowałem ten kanał, aby pomagać osobom, szczególnie odczuwającym samotność jako coś trudnego, bolesnego, w takim przeżywaniu, w radzeniu sobie z tą samotnością, tak żeby jak najlepiej swoje życie poprowadzić dalej w takiej szczęśliwości i zgodzie ze sobą, w zgodzie ze sobą, w takim zadowoleniu. Dzisiaj spróbuję poczuć energię kobiety spod znaku strzelca, spod znaku zodiaku strzelca i zobaczyć, co tam u niej słychać w kontekście samotności, tego poczucia braku, bycia z innymi, czy jakkolwiek ona to odczuwa. W każdym razie samotności, która sprawia jej jakąś trudność, dyskomfort. Tak, i zobaczymy, bo przyznam Wam szczerze, że ta pogoda dzisiaj też mi nie sprzyja zupełnie jakoś tak energetycznie. Jestem meteoropatą, więc odczuwam różne zmiany ciśnienia i te zmiany pogody. No ale zobaczymy, co to będzie, co to dzisiaj się okaże. Tak. Kobieta strzelec. Kobieta strzelec i jej samotność. Kobieta strzelec i jej samotność. Kobieta strzelec i jej samotność, która dzisiaj ją odczuwa tu i teraz jako coś trudnego. W ciągu 30 dni trafi na ten film, aby wynieść dla siebie coś dobrego.
No i zobaczmy. Co tutaj słychać? O co chodzi? O co chodzi? Nie wiadomo, o co chodzi. To chodzi o pieniądze. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Wszystko, co robisz, sprowadza się do jednego, że nie zarabiasz pieniędzy. Wozisz się, ciągle gdzieś niby coś robisz, gdzieś między ludźmi coś, ale to nic z tego nie wynika, bo czujesz się osamotniona, nie bardzo to cię rozwija i tak naprawdę nie działasz tak, jak powinnaś dla siebie i dla swojego biznesu. A o, teraz mi przyszło takie skojarzenie, jak taki tor wyścigowy okrągły, że tak jeździsz w kółko, w kółko, w kółko po tym torze, to ci ludzie tam na trybunach ciągle ci sami, w innych samochodach obok inni, tylko ty ciągle jeździsz w kółko, nie?
I jakoś nie zmieniasz tego swojego pasa. No właśnie, dlaczego nie zmieniasz pasa? Bo się nie rozwijasz. Gdzieś tam jesteś zamknięta w sobie, na siebie, na życie, na to, co się dzieje, na zmiany. Ta praca to też tak coś, mam takie poczucie, że zapychacza jakiegoś masz i... Ale to nie jest to. Ty niby pracujesz, ale ty się usprawiedliwiasz. O, bo coś zrobiłam. No to już tyle zrobiłam. No i patrzcie, nie udaje mi się. No dobra, ale to co w takim razie? Co w takim razie? Co w takim razie? Proszę. W takim razie zacisnąć pośladę, pójść po rozum do głowy. O, przepraszam, będę kichał. Przepraszam bardzo. Pójść po rozum do głowy i zamiast się pieścić w tym swoim stanie, w którym jesteś, to trochę odsunąć na bok przyjemności i to, co przychodzi lekko, tylko zakasać rękawy i wziąć się do roboty. Przede wszystkim się otworzyć i pójść po mądrość. O tyle, o ile do swojej głowy. No, może się okazać, że do swojej głowy musisz zajrzeć, żeby to wszystko poukładać, żeby w ogóle to pchnąć, bo ja mam wrażenie, że w tobie jest coś, co cię blokuje. Jakieś schematy, mechanizmy obronne, schematy działania, które no to tak naprawdę no, sprawiają, że nie możesz zmienić tego tora przeszkód, tej tora jazdy, toru jazdy nie możesz zmienić. A tu jest klucz. Zmienić pas ruchu, bo ten pas, którym jedziesz, prowadzi w kółko. Zmień pas ruchu na ten, z którego można zjechać na różne drogi, autostrady i też można zjechać w ciemną uliczkę, ale można też zjechać w polną drogę, więc no tutaj potrzebna właśnie jest ta mądrość. Na razie rozwód wziąć ze swoimi ze swoimi, <clears throat> jak to się mówi, jak to ładnie powiedzieć, wziąć rozwód ze swoimi niektórymi potrzebami, takimi potrzebami typu wypoczynek, że ty teraz musisz pachnieć i odpoczywać i nie możesz się przemęczyć. No nie. To weź z nimi rozwód na jakiś czas, albo separację, albo może raczej separację. Zakasać rękawy i brać się do roboty, bo inaczej to się nie da. No i dopóki tego nie zrozumiesz, no to marne szanse. Taka jest prawda. I tu nie trzeba wielkich kart do tego stawiać. Tylko potrzebujesz uwierzyć i rozpoznać te schematy, które to są te, które ci się właściwie wydaje, a które są te, które ci się niewłaściwie wydaje. Bo możesz mieć przekonań mnóstwo, które wspierają twoje mechanizmy. No, to chyba tyle. Tak. Dziękuję bardzo wszystkim za teraz i w przyszłości za wysłuchanie. Proszę o subskrypcje, lajki, komentarze, informacje. Przysyłajcie do mnie na różnymi kanałami dostępnymi przez Facebook, e-mailem i telefonicznie. Na mojej stronie coachrelacji.pl znajdziecie te wszystkie kontakty. Link do strony oczywiście pod filmem. I co? No i też na mojej stronie znajdziecie informacje, jakimi metodami pracuję, jak mogę Was wspierać, nie tylko tutaj w tym kanale, ale również poza nim. No, to dziękuję bardzo. Życzę wszystkim udanego popołudnia. Do zobaczenia. Do zobaczenia.